Ej, szczerze? Tak jebać tych diaksów! Ej! Ja pierdolę, nie wierzę. Ej, nie wierzę. Ej, szczerze? Tak jebać tych diaksów! Ej! Ja pierdolę, nie wierzę. Ej, nie wierzę. Ej, nie wierzę. Ej, ten typ na pewno ma wykuferek, na pewno ma mało, na pewno ma mało. On ma na pewno wyku mało, na pewno ma mało, no musi mieć mało, no musi mieć mało, no musi mieć mało. Ej, ale tak okropnie jebać tych diaksów, jakby tak ich okropnie nienawidzę. Naprawdę, tak ich nienawidzę, tak ich nienawidzę. Oni są tak ohydni, te diaksy. Naprawdę. Jakie CH? To jest end, stary. Nie ma tu CH. Antykomar, pozdro serwer, pozdro Matejachu. Super, tutaj działa. Technika. Nie, nie gadaj, że nie ma. Jeszcze ma, ale chyba całkiem dużo tego ma. Co on robi? Gdzie on poleciał? Co ten ziomal robi? Ale mnie cofa tym antykomarz obleśnym, kurcze belemole. <laughs> No jest beka, co? No jest beka, co? Jest taka beczka! Jest taka beczka na serwie, ja pierdolę! Naprawdę! Spierdalaj tym diaksem obrzydliwym, no ja Naprawdę! Mam koronę i tak mnie zabijecie, no. Ten typ ma dalej elytrę. O, ja mam, jak i to przeżyję. Ma hitnięty. Ja będę żył cały czas. Oho, oho, już, już, endziarze się bawią chyba spoczko. Oj nie, tylko nie do wojna. Błagam, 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 ej, endziarze, endziarze. Tego mam zabić? Okej, no czekaj. To jest ziomek, który ma top 1 na Anarchii, uwaga. Zobaczymy, jak będzie szybko spierdalał ode mnie. Tylko nic nie widzę trochę, ale no trudno, i tak sobie poradzę. Trudno, jakby jest chillek, nie? A ty, idioto. Czekaj, zobacz, zobacz. Chyba padam, co? Ej. Raz, dwa, dzięki, panu podziękujemy. Z gry na serwerze. Dzięki bardzo.
Obleśne. Ten typ ma top 1 killi, nie? To jest tak obleśne. To jest chore. Ej, w ogóle za minutkę, chłopaki, ostatni donate wygrywa sobie tutaj tego. 100 tysięcy, nie? Więc warto, serio warto. Okej. Chyba jest beczka, co? No, wiadomo. Wiadomo, wiadomo. Ej, ale naprawdę tak nienawidzę diamentowych ziomków w endzie. Temu tylko mi się tak rączki trzęsą, on już był taki spanikowany, taki słodziutki. I Diax po prostu mnie hitnął, po prostu mnie hitnął Diax, po prostu. To jest tak obrzydliwe. Chodźcie, kurwo, gwałcę. Żart. On z tego chce sam, także luz. Nie wiem, czy nie padł? Dziwne. No, dzięki. Militała, trzymaj, trzymaj. Bo ty bijesz tym kostiumem teraz? No, jak ziomkowi padasz dziś, to chyba taka epidemia. Jak z ziomkowi, więc po prostu, no wiecie, o co chodzi, no to po prostu działa, no. Bo ja go zabiję. Tego zabijam szczerze, tego zabijam.
5 złotych. LOE podkreślenie podkreślenie S.
No i ja pili. Elo Lisek. Dawian Torię. Zaraz pójdziemy, może zobaczymy. No i co, już jest ten pusty, serio? Już będzie nie ma, kurde, żadnej klepki, naprawdę? Już jest będzie taka Oj, nie, to jestem panem dziś. Pozdro, Kuba! Chcesz Też sporo w sumie. Ale on za mnie wyrabia. To ma jakiś set lepszy, jakby nie ma zero, to jakby wiecie. Nie ma na pewno zero na secie, jakby zero ulepszenia, tylko ma trochę więcej od zera. Może... <laughs> Ale on jest szybki ten endziarz, Boże. Cel wyłącz? Włącz, a nie ma celu. Po co wam cel? Po co? Cel już trudno, nie ma to nie ma. Ale topka będzie chyba... To jeszcze pada, chłopaki. O, jakiś elytra, pozdro dla niej. No i co, już będzie cicho, nie? Będzie Antoria, pójdziemy na Antorię, pójdziemy, pójdziemy. Pójdziemy na Antorię, pójdziemy, no. Tylko to... Zaraz. On śpi. On śpi. Każdy śpi, możemy stąd iść. Jaki S ma na mieczu procent? Mam na mieczyku procent 58 cały czas. Także cały czas mam mój miecz. Pozdro Sigma. Sakiewki? Wiem, zaraz, wiem. Raksa będę bił cały czas, każdego to będzie, bo to jest tak obleśny wymiar. Jakby to są takie idioci grają, naprawdę. Chcę nie pójdę, chcę na razie nie chcę. Dzięki za piątkę bardzo, Rahim 300 PLN.
Rahim podkreślenie.